Dzień dobry, Mariusz Grajda, jestem partnerem M G W Corporate Consulting Group. Zajmuję się wspieraniem przedsiębiorców w ich rozwoju, zwiększaniu przychodów poprzez skalowanie. Zajmuję się restrukturyzacją oraz sukcesją firm. Dzisiaj moim gościem jest moja koleżanka Matylda Stasiuk z firmy Together Consulting, pracująca i wspierająca kadrę menedżerską we wzmacnianiu efektywności biznesowej i osobistej, ale też wiem, że wspiera liderów i właścicieli firm w transformacji, także w sytuacjach czy procesach kryzysowych.
Dzień dobry.
Cześć Matylda.
Cześć, dzień dobry, dzień dobry wszystkim.
Bardzo chciałem się z Tobą spotkać, bo byliśmy ostatnio wspólnie na pewnym kongresie prawa restrukturyzacyjnego. Prezentowałaś tam bardzo ciekawy materiał. On się spotkał z takim szerokim odzewem i dużym zainteresowaniem. I na kanwie tego chciałem, żebyśmy dzisiaj troszeczkę pociągnęli temat, troszkę go rozszerzyli i podyskutowali ze sobą o tym, jak ważna jest w działalności każdego przedsiębiorcy ta strona mentalna. Trochę Cię przedstawię, jeżeli pozwolisz, bo powiedziałem parę zdań.
Jasne.
Jesteś coachem, jesteś mentorem, masz za sobą doświadczenia pracy w korporacji i współpracujesz z firmami rodzinnymi. To, co nas łączy, co mogliśmy już dać temu wyraz na kongresie, to to, że oboje na transformację w firmach, rolę właścicieli patrzymy tak szeroko, dosyć holistycznie. Liczą się dla nas procesy, zadania, ale również ważny okazuje się człowiek, bo to on tak naprawdę jest w centrum tego wszystkiego. Człowiek, o którego trzeba zadbać. Zacznę więc od pytania z pozoru oczywistego. Dlaczego kondycja psychiczna właścicieli firm czy kadry menedżerskiej wysokiego szczebla jest tak ważna dla działania procesów w firmie, dla skalowania biznesu, czy w ogóle zarządzania zespołem?
Powiedziałeś, że ważny jest też człowiek. Dla mnie ten człowiek jest na pierwszym miejscu. Ja <laughs> przez te lata, kiedy pracowałam w korporacji, e, głównie w obszarze H R-u, zarządzania zasobami ludzkimi i wspierania menedżerów w zarządzaniu ludźmi, no to dla mnie ten człowiek jest centrum tego systemu, w którym funkcjonuje. I tu odpowiadając na twoje pytanie, prawda jest taka, że my jako ludzie, będąc ze sobą w relacjach, oddziałujemy na siebie. I teraz lider, czyli ta najważniejsza osoba dla zespołu, albo właściciel, który jest no, sterem jednak firmy, ma ogromny wpływ na to, co się będzie działo dalej z ludźmi, jak, jakie będą ich nastroje, jak będzie wyglądała atmosfera w firmie.
Więc jego kondycja psychiczna jest kluczowa, żeby ta firma działała poprawnie. Pomijając jakby te aspekty merytoryczne, które są oczywiście ważne, no firma musi zarabiać, wszyscy o tym, o tym wiemy. Jakiś czas temu Instytut Gallupa, który zajmuje się badaniem między innymi zaangażowania, które to zaangażowanie wpływa na kondycję firmy również, czyli tego, jak ludzie funkcjonują w organizacji, zbadali, że kondycja lidera, w ogóle jego zachowanie, jego postawa w siedemdziesięciu procentach ma wpływ na poziom zaangażowania zespołu i pracowników. To już pokazuje, jakie to jest ważne. A w czasach, kiedy jesteśmy tak przebodźcowani, no to mamy też prawo do tego, żeby być trochę w obniżonej kondycji psychicznej czasami.
No, no właśnie, my w ogóle, my, my w ogóle rzadko rozmawiamy o, o tej kondycji psychicznej, o mentalności liderów w biznesie, bo temat kondycji psychicznej oczywiście staje się coraz bardziej powszechny, ale głównie w takim wymiarze społecznym, zaś w wymiarze biznesowym ja dosyć rzadko mimo wszystko o tym słyszę.
Mhm.
Nie wszyscy pewnie zdają sobie z tego sprawę, ale skalowanie biznesu czy sukcesja, a już nie mówiąc o restrukturyzacji, wiąże się z dużą ilością sytuacji takich stresogennych.
Mhm.
Z mojej perspektywy, chcąc rozwijać własny biznes, musimy w pierwszej kolejności zadbać o własną dobrą kondycję mentalną. Dzięki temu liderzy, tak jak powiedziałaś zresztą, lepiej radzą sobie z podejmowaniem trudnych decyzji, czy mają lepsze efekty, mierząc się z przeciwnościami. Są bardziej wydajni i lepiej motywują swoich pracowników. Ja mam takie porównanie. Można skalowanie biznesu porównać z maratonem. Maratonem pełnym nieoczywistych przeszkód i niespodzianek.
Mhm.
Osobiście <laughs> nie znam żadnego sportowca, który nie trenuje przed biegiem i nie dba, aby stawić się na starcie optymalnie przygotowany. Więc trochę traktuję jakby tą mentalność, to przygotowanie mentalne, jako właśnie przygotowanie do takiego długiego, pełnego wyzwań biegu czy, za, czy zawodów sportowych. Można to oczywiście ubierać w inne jeszcze porównania, ale wydaje mi się, to, to ma jakiś taki pierwiastek łatwiejszego zrozumienia.
To jest świetna metafora, Mariusz, bo przecież sportowcy trenują nie tylko merytorycznie, że tak powiem, czyli nie tylko rozwijają sobie kompetencje te fizyczne, ale również trenują mentalnie i bez tego, no to większość, większość sportowców sobie nie poradzi.
Tak.
To jest, to jest czysta biologia i też tak działa nasz mózg, że, że w takich sytuacjach, kiedy, kiedy jesteśmy w takim chronicznym stresie, my mamy mniejszy dostęp do tych racjonalnych aspektów mózgu. Więc ten trening mentalny, To przygotowanie się psychiczne, nie wiem dlaczego, dlaczego w biznesie w ogóle jest tak traktowane po macoszemu. W dużych korporacjach rzeczywiście w tej chwili coraz więcej wagi się przykłada do tego, zwłaszcza po tym okresie pandemii, po tym okresie też, kiedy wybuchła wojna w Ukrainie. No ludzie z-, zaczęli zwracać uwagę, że ta kondycja psychiczna bardzo mocno wpływa na, na naszą efektywność. Teraz zaczynamy trochę o tym myśleć i o tym rozmawiać. Może nie jest już to tak wstydliwy temat, jak był kiedyś, ale nadal w firmach, zwłaszcza obserwuję też w firmach rodzinnych, tych, tych mniejszych, ciągle gdzieś tam to pokutuje, że ja sobie właśnie dam radę, przecież jestem szefem, to muszę sobie poradzić.
No tak, to częsta fraza, która pada.
Mhm.
Zresztą nawiążę jeszcze do tego naszego wspólnego wystąpienia na kongresie, a konkretnie do twojego wystąpienia, do tej twojej części, które, tak jak mówiłem, spowodowało bardzo duże zainteresowanie ze strony prawników, doradców restrukturyzacyjnych, sędziów, którzy później komentowali, no tak, dlaczego my wcześniej nie rozmawialiśmy o emocjach, o tym stresie, przecież my w tym stresie żyjemy na co dzień, <laughs> oni prowadząc te wszystkie sprawy.
Mhm.
Chciałem Cię poprosić o komentarz do najczęściej stawianego pytania, zresztą na tym kongresie, ale również w branży restrukturyzacyjnej. Dlaczego przedsiębiorcy tak długo zwlekają z kontaktem do doradców restrukturyzacyjnych? Dlaczego tak długo zwlekają z otwieraniem postępowań w sytuacji, kiedy ewidentnie przedsiębiorstwo tego potrzebuje? Dlaczego szukają pomysłów na własną rękę?
Mhm.
I czy w Twojej ocenie sytuacja, w której znaleźli się, umożliwia im w ogóle podejmowanie jakichkolwiek racjonalnych decyzji bez wsparcia profesjonalistów? Co o tym myślisz?
Zacznę od tej drugiej części i użyję tutaj takiej odpowiedzi ulubionej przez prawników, nie tylko, to zależy, bo każdy z nas radzi sobie inaczej w kryzysie, w sytuacji trudnej, czyli nie, nie każdy przedsiębiorca, który się mierzy na przykład z brakiem płynności, od razu będzie w kryzysie tak, jak my go definiujemy jako, jako konsultanci kryzysowi czy, czy mentorzy kryzysowi.
Tak.
Prawda jest taka, że ten chroniczny stres no, osłabia nam możliwości percepcyjne. Tak? Człowiek w kryzysie no, ma te swoje ograniczenia mentalne i emocjonalne i poznawcze. Nie jest w stanie podjąć decyzji racjonalnie. Tak? To jest, to jest jedna sprawa, czyli będzie odwlekał tą decyzję, w ogóle czasami nie podejmuje decyzji, e, zaniedbuje swoje obowiązki. To jest jedna rzecz. Ale jeśli jeszcze nie jest w kryzysie, czyli jest w tym chronicznym stresie, to może być tak, że ten kortyzol i adrenalina powoduje taki mocny wyrzut właśnie do działania, czyli ja sobie tutaj sam poradzę. I to jest jeden aspekt. A drugi aspekt to są nasze ludzkie emocje, czyli my ciągle żyjemy w takim świecie, który mówi o tym, że jesteśmy poddawani ocenie. Pojawia się wstyd. Nie poradziłem sobie, coś poszło nie tak.
Właśnie o tym chciałem opowiedzieć, bo to był jedyny przypadek, który mnie trochę zaskoczył, ale ja myślę, że warto byłoby tutaj dwa zdania o tym przypadku opowiedzieć.
Mhm.
Tak jak powiedziałaś, większość liderów wydaje się, że nie ma takiej wystarczającej odwagi przyznać się do słabości mentalnej w sytuacji kryzysowej. Grają takich twardych zawodników, którzy wszystkim przeszkodom dadzą radę sami.
Mhm.
A w jednym z projektów, w których naprawialiśmy przedsiębiorstwo, spotkałem menadżera, który jednym z pierwszych pytań, jakie zadał, jak już ustaliliśmy wspólnie, że trzeba rozpocząć restrukturyzację, to: Panie Mariuszu, jak mam sobie poradzić ze wstydem? Ze wstydem wobec kontrahentów, pracowników, a w zasadzie nawet rodziny.
Mhm.
Uważał, że w jakimś stopniu ich wszystkich zawiódł, bo nie poradził sobie samodzielnie z kłopotami. Długo zresztą o tym rozmawialiśmy, był bardzo otwarty, szczery. Okazało się, że pomimo uzewnętrznienia swojego wstydu, był później bardzo aktywny i w zasadzie znakomicie poradził sobie z procesem naprawy firmy. W odróżnieniu często od tych liderów typu macho, nie uzewnętrzniających mentalnych ograniczeń, którzy nie umieli podejmować szybkich, racjonalnych decyzji, ale za to byli twardzy, mężcy i tacy pełni zewnętrznych oznak, że oczywiście damy radę, tak?
Jak najbardziej tak. Tak sobie przypominam jednego z moich klientów, który zgłosił się do mnie tak naprawdę, jakby impulsem do, do tego, żeby zacząć pracę, był jego synek. No nie rozumiał jeszcze, to było małe dziecko, chyba sześcioletnie. Widząc, jak tata się miota, jak nie jest sobą, jak więcej pali i przychodzi bardzo późno do domu i ten dzieciak nie miał z nim praktycznie kontaktu, w którymś momencie powiedział: tatusiu, a kiedy ty wrócisz? Taki mój tatuś. I to był impuls do tego, żeby popracować z tym wstydem, bo tutaj znowu taki syndrom superbohatera się w tym, w moim kliencie uruchamiał. I on bardzo fajnie przeszedł przez ten proces. A w procesie pracy z kryzysem my też pracujemy na normalizacji, czyli pokazujemy, że ten świat, który jest naszym no, wyimaginowanym światem, który oglądamy w obrazku, w komputerze, to nie jest prawdziwy świat. Że ludzie popełniają błędy, że ludzie upadają i się podnoszą. I nawet ci najwięksi. Więc stosujemy też trochę psychoedukacji, żeby odciążyć tego człowieka z tej takiej nadmiernej odpowiedzialności i z tego, że, że nie jest jedynym człowiekiem na świecie, nie jest jedynym prezesem czy właścicielem firmy, który jest w takiej sytuacji. Więc to trochę też pomaga się otwierać.
No właśnie, tutaj trochę już dotykamy, jak rozumiem, tej praktyki mentorskiej. Zaraz do tego może właśnie jeszcze nawiążemy, jeżeli pozwolisz. Ja też oprócz restrukturyzacji zajmuję się skalowaniem biznesu, czy tą transformacją biznesową, jak wiesz, i widzę, że właściciele firm rzadko kiedy dostrzegają kryzys mentalny u siebie albo nie traktują go poważnie.
Kiedyś mówiło się o samotności liderów, dziś sporo mówi się o presji, pod którą są. Mówi się o wypaleniu zawodowym albo wręcz o tym, że wielu właścicieli traktuje siebie jako nieśmiertelnych. Co w twojej praktyce mentorskiej czy coachingowej otwiera ich na zmianę perspektywy?
Między innymi to, co powiedziałam, czyli taka, taka normalizacja, czyli mówimy o tym, że ludzie tak mają. Trochę psychoedukacji, czyli uczymy ich, że, że człowiek w ten sposób funkcjonuje. Dużo, dużo mówię też w procesach o biologii, o tym, jak, jak to działa po prostu, że tak działa nasz mózg, że on nas trochę oszukuje, że jesteśmy też niewolnikiem czasami naszego ciała migdałowatego, które prowadzi takie procesy, które nam utrudniają racjonalne myślenie. To z pewnością jest, jest taki element, który im pokazuje, że nie są właśnie sami. Ja lubię też mówić o takim nowoczesnym podejściu do zarządzania i, i tutaj jest bardzo wiele badań, które pokazują, że lider nie może być takim samotnym wilkiem. On musi być w kontakcie z ludźmi. Ludzie muszą wiedzieć, co się z nim dzieje, bo wtedy też łatwiej im jest zrozumieć, nie? I łatwiej się zaangażować, a czasami przejąć jego obowiązki.
Mhm.
Też z moich obserwacji czasami takie najprostsze rzeczy stanowią efekt wow, czyli mówią: ojej, to ja nie wiedziałem, że to tak jest. I to ich otwiera też na, na, na tego rodzaju procesy. To nie jest grzebanie się w przeszłości. Praca w kryzysie to nie jest proces psychoterapii. To jest umiejętność zrozumienia sytuacji, w jakiej jestem, naturalnej, bo tak mamy jako ludzie i to pomaga pójść ten krok do przodu.
Matylda, a weźmy teraz pod uwagę taki scenariusz, że mamy do czynienia z restrukturyzacją, a oczywiście z powodu jakiegoś kryzysu. I drugi przypadek, że mamy do czynienia z firmą, która się rozrasta, a jej wewnętrzna struktura, wiadomo, no musi się komplikować. W obu tych sytuacjach liderzy zarządzający firmą, jak już powiedzieliśmy, to dzisiaj są pod ogromną presją. Teraz na co powinni u siebie zwrócić uwagę? Co warto wzmacniać w tej kondycji mentalnej? Z mojej perspektywy od razu powiem, że ja osobiście zdecydowanie postawiłbym na coś, co nazywa się inteligencją emocjonalną, czyli umiejętnością rozpoznawania i zarządzania swoimi emocjami oraz emocjami swoich pracowników.
Mhm.
A na co ty byś wskazała? Co twoim zdaniem jest takiego najważniejszego? Jak powinni się przygotować?
To jest bardzo ważne, co powiedziałeś i tego rzeczywiście też uczymy liderów, uczymy menadżerów w organizacjach, czyli takiego zwracania uwagi na emocje, bo one nam mówią o tym, że jakieś nasze potrzeby są niezaspokojone. Ja bym wskazała dwie rzeczy. Po pierwsze, nawiązując do tego samotnego wilka, o którym przed chwilą rozmawialiśmy, to miej swoje Houston, czyli taki zespół zaufanych ludzi, czy to w organizacji, czy poza nią, od której można odbić myśli, trochę się wygadać, zadać pytanie.
Aha.
To niekoniecznie muszą być eksperci, to bardziej są ludzie, którzy nas rozumieją, którzy będą przy nas wtedy, kiedy jest dobrze, ale też kiedy jest trudniej. I to Houston jest, jest bardzo ważne. A druga rzecz to jest jednak to dbanie o naszą kondycję psychofizyczną, czyli cały czas miejmy w głowie to, że metafora z samolotu, która tak często jest powtarzana przez osoby pracujące w pomaganiu, we wspieraniu ludzi w kryzysach, maskę załóż najpierw sobie. Czyli jeżeli ty będziesz w dobrej kondycji, niezależnie od tego, czy mówimy o tym, o sytuacji w domu, czy w pracy, to będzie ci łatwiej pomóc innym, podjąć decyzję i racjonalnie podejść do tematu. To dbanie o siebie, o dobry sen, o dobre jedzenie, o aktywność fizyczną, ale też, tak jak powiedziałeś na samym początku, rozumienie, co moje emocje oznaczają i skąd one się biorą, to jest chyba najważniejsze.
Świetne porównanie z tym samolotem, przyznaję. Ja bym chyba na jeszcze jeden element wskazał, choć nie do końca wiem, czy można go zakwalifikować do tej sfery narzędzi budujących dobrą kondycję psychiczną, ale powiem tak, że dla mnie też może ważne jest, żeby rozróżnić występujące czasami wśród liderów fałszywe rozumienie pewnych pojęć. Weźmy na przykład odpowiedzialność.
Mhm.
Większość osób, z którymi o tym rozmawiam, wskazują, że lider powinien brać na siebie pełną odpowiedzialność. Można to przeczytać prawie w każdym podręczniku biznesowym. W przypadku zatem kryzysu tylko on jest w stanie, bo jest odpowiedzialny, wyciągnąć firmę z kłopotów. W tej odpowiedzialności mocno się pogrąża i coraz bardziej czuje się moim zdaniem zaszczuty. Tymczasem no, ja odpowiedzialność rozumiem zupełnie inaczej. Ja rozumiem ją jako umiejętność właściwego diagnozowania sytuacji i sięgania po wsparcie po to, aby dać zespołowi, firmie, rodzinie jak najlepsze rozwiązania, które nie wynikają wyłącznie z moich myśli, przekonań, emocji, ale z jakiejś obiektywnej analizy, która wspierana jest przez osoby profesjonalnie przygotowane do udzielenia wsparcia, w tym oczywiście wsparcia biznesowego. Dla mnie to jest odpowiedzialność. No ale nie wiem, w tej kwestii masz jeszcze jakieś zdanie co do tej odpowiedzialności, rozumienia odpowiedzialności?
Bardzo fajnie to ująłeś i myślę, że to jest klucz, że liderzy tą odpowiedzialność rozumieją jako takie, czasami jako takie brzemię, czyli znowu ja, ja muszę sam. No po to mamy doradców, po to mamy edukację, po to mamy nawet internet. No, skoro korzystamy z internetu po to, żeby się czegoś dowiedzieć, to tak samo możemy wziąć telefon i zadzwonić i zapytać o coś. Mnie trochę boli ta potrzeba wszechwiedzy. Nikt z nas nie jest alfą i omegą, tak? Nie rodzimy się z pełną wiedzą tego świata. Po to mamy zespoły, nie tylko po to, żeby fizycznie wykonywały jakąś pracę, ale żeby też myślały, żeby dawały swój wsad. Więc rzeczywiście to dzielenie się, pewnie, że na koniec to ty podpisujesz jakiś dokument jako właściciel, jako prezes, jako, jako szef zespołu. Ostatecznie stawiasz kropkę nad i nad decyzją, Ale o ile łatwiej jest wtedy, kiedy ją przegadasz wcześniej, więc jak najbardziej ta odpowiedzialność może czasami być brzemieniem.
No i nawiążmy na koniec znowu do tego wspólnego wydarzenia, na którym byliśmy w kongresie. Tam wspominałem o tym, że od wielu lat próbuję moje koleżanki, kolegów w branży, ale też i klientów przekonywać o tym, że restrukturyzacja musi się opierać na kilku obszarach ze sobą zintegrowanych. Prawnym, ekonomicznym, strukturalno-procesowym i właśnie emocjonalno-psychologicznym wsparciu, co w zasadzie w tej chwili prawie się nie dzieje. Że nie wystarczy Excel i prawnik, że nie musimy myśleć o całym procesie także w kontekście tego, co dzieje się z właścicielem firmy. Znaczy, że musimy myśleć o tym, co dzieje się z właścicielem firmy. Nie zawsze te argumenty trafiają, przyznaję. Dlatego na koniec jeszcze raz cię chciałem zapytać, już takim językiem biznesowym, czemu właściciele firmy, którzy przechodzą kryzys, powinni skorzystać z takich doradców jak ty? Jaki będą mieli z tego zysk?
To jest bardzo trudne pytanie, bo ono jest nie wprost policzalne. To znaczy, po pierwsze, ja też jak pracuję w procesach sukcesyjnych, to popatrz na ten proces.
Tak.
Nie? To jest proces, który idzie dwuwarstwowo. Oczywiście mamy prawnika, mamy doradcę finansowego, ale tak naprawdę wszystko opiera się na tym, jak właściciel porozmawia ze swoją rodziną, jak nestor przygotuje sukcesora, jakie relacje będą mieli, jak to przekazanie firmy będzie wyglądało. W procesie restrukturyzacyjnym jest o tyle trudniej, że tam jest ten aspekt no, jednak niestabilności finansowej niejednokrotnie. A wtedy, kiedy mamy taką osobę, która nas przeprowadzi przez ten kryzys, to znaczy pomoże nam zadbać o to, żeby z niego wyjść, wrócić do, do siebie po prostu, odzyskać moje zasoby po to, żebym mógł szybciej wyjść z tej sytuacji, która się zadziała, tak? Tego kryzysu, tego...
Ja, ja, ja czasami mówię, że mogą na chwilę mieć takiego zastępczego lidera. Na chwilę, żeby mogli dać sobie przysłowiową minutę na to, żeby odzyskać tą pewność siebie, no i trochę lepiej przygotowanymi do tego startu, do tego biegu, do tych ważnych zawodów, lepiej się przygotować po prostu.
Mhm. W to, co jest wpisane w zawód coacha, mentora, konsultanta kryzysowego, to jest sto procent poufności, więc dostają też osobę, która w stu procentach jest dla niego, rozumie, potrafi wytłumaczyć te mechanizmy, które w nim zachodzą, bo człowiek, który wchodzi w kryzys, czasami jest po prostu przerażony tym, co się z nim dzieje, nie tylko na poziomie mentalnym, ale też na poziomie fizycznym czy poznawczym. Przestaje już rozumieć rzeczywistość, a my tą rzeczywistość po prostu tłumaczymy i wtedy jest łatwiej.
No, temat jest pasjonujący oczywiście i moglibyśmy pewnie jeszcze tutaj następne minuty o tym rozmawiać. Może trzeba będzie zrobić jeszcze jedno spotkanie, żeby trochę porozmawiać o elementach, których dzisiaj nie udało nam się dotknąć. Jednakże bardzo Ci dzisiaj serdecznie dziękuję za to spotkanie. Myślę, że znowu pewna dawka informacji, które na co dzień nie pojawiają się w przestrzeni biznesowej, pomoże nam zainteresować kolejne osoby tym ważnym elementem poprawności działania biznesu, ale i właśnie człowieka, człowieka, który jest w centrum tego wszystkiego, jak powiedziałaś.
Ja też dziękuję, dziękuję za zaproszenie i za, za to, że też niesiesz ten holizm podejścia w biznesie do swojego środowiska, więc ja zapraszam serdecznie do kontaktu i jestem zawsze do dyspozycji, jak coś potrzeba.
Dziękuję. Miłego dnia, Matylda.
Wzajemnie.